Cześć i czołem, z tej strony MonterPike, witam Was w kolejnym materiale. W dniu dzisiejszym zajmiemy się polowaniem na bolenia z zimnej wody. Koniec zimy, początek wiosny. Ona już nam puka dosyć mocno do drzwi, także już niedługo w końcu zrobi się nam ciepło, ale i też wydłuży nam się dzień, ponieważ z 25 na 26, pamiętajcie, przestawiamy zegarki. Ale teraz tak, nie przedłużamy, zamieniamy się, a mianowicie Go Go Power Rangers! A, super moc, tak jest! No i co? Chwila, moment, zaraz się widzimy nad wodą przy pierwszym rzucie, no i przy pierwszym wejściu do wody. Chwila, moment i się widzimy. Czołem!
No i dobra, pierwszy rzut tak jakby na wodę. Jesteśmy nad rzeką Mas. Tutaj populacja bolenia jest naprawdę całkiem spora w ciągu lata. Tutaj się działy cyrki. Kompletnie te ryby były dla mnie nieosiągalne. Aczkolwiek w tym momencie jak mam wodery, to myślę, że można tutaj fajnie pokombinować. Zaczniemy od tamtej strony. No i dobra, jesteśmy na docelowej miejscówce numer 1. Wyreguluję tylko kołowrotek w razie uderzenia, żeby nam tutaj to nie strzeliło. Pamiętajcie o tym, zwłaszcza osoby początkujące przy boleniowaniu. No i na pierwszy rzut, pierwszy wobler jaki ląduje, u mnie będzie to Hermes od Gloga. Zobaczymy, jak się nam tutaj spisze. No jest to boleniowy killerek, także liczę, że nam dzisiaj przyniesie jakąś rybkę. Nie w pierwszym rzucie, bo to podobno przynosi potem pecha, ale w kolejnych, następnych, że uda nam się tutaj dzięki niemu coś wydłubać. Jak nie, no to pudełko jest pełne boleniowych cukierków, ale liczę na Hermesika. Duży woblerek, super praca. No zobaczymy, jak to nam poleci dzisiaj. Na razie obłowimy powierzchniowe warstwy wody, a potem przejdziemy do głębszych. Dobra, trzeba zmienić miejscówkę. Tu jest duży muł, więc nie widać, żeby działo się coś na wodzie. Także zmieniamy miejsce, idziemy w nurt.
Dobra, jesteśmy na małej takiej plaży. W czasie powrotu z tamtego miejsca. Tutaj się już nam miesza. O, ale jaki tu jest muł. O Jezu, zapadam się. No nie, tutaj jest niebezpiecznie wejść. Kurde, balans, noga mi uciekła normalnie. Nieubity ten piach jest strasznie. No i zaczęła padać. Ja teraz trochę postukam po dnie wirującym ogonkiem. Już zbliża nam się powoli wieczór. I w związku z tym też oczekuję, że raz, że tutaj sandaczyk może teraz podejść bliżej do brzegu, a dwa, że i boleń się zaraz aktywuje. O, tu coś było, czy mi się wydaje? Coś dziwne to było. Dobra, ponownie przeszliśmy z, nie wiem, z 20-30 metrów. I to miejsce mnie zaintrygowało, ponieważ na brzegu, jak widać, tam są kamienie, cegły jakieś, więc może jakiś transport tutaj kiedyś z gruzem wylądował. A co w związku z tym i na dnie mogą się znajdować takie hamulce. A jak dobrze wiemy, bolki sobie wykorzystują, jak i ogólnie każda ryba przeszkody wodne wykorzystuje do po prostu walki z nurtem. Więc tutaj myślę, że warto obrzucić to miejsce, zwłaszcza że to jest dosyć długo, bo tutaj i tam dalej też coś jest na brzegu. Także sprawdzimy tą miejscówkę tak samo. O, i tutaj jest dosyć spory uskok, także też fajnie, bo można poprowadzić wzdłuż. W początku popróbujemy wzdłuż brzegu samego. Przy samym brzegu. Mówiąc na wielką nadzieję, że ta tęcza da nam po prostu znak, że dzisiaj zakończymy to w końcu pierwszym boleniem w zimnej wodzie. Coś wspaniałego, niesamowity widok, po prostu życzę Wam takich końcówek dnia codziennie. Mega, mega opcja.
Teraz dopiero zaczyna się robić naprawdę cicho nad wodą. W końcu. Siedzi! Jest! Siedzi rybeczka w końcu. Cisza, spokój. I jest, mam nadzieję, pierwszy boleń. Oby tylko się udało go wyholować. Dobra, jest. Po cichutku. Chodź, chodź, cwaniaczku, nieduży. Ale póki co jak z tego miejsca największy. Tak jest. W końcu. Tak jest. Jest pierwsza ryba. W końcu. Tak jest. Zajebiście. W końcu jest rybeczka. Zobaczcie, jaki piękny bolek. Mały, bo mały, ale jest. Uwierzcie mi, że nawet nie wiecie, co to dla mnie znaczy w tym momencie. To jest mega szczęście, także szybko kombinereczki. Czy mam w tej kieszeni? Nie mam. I wracamy szybko do wody po następnego. Jest rybeczka. No chodź tu, cwaniaczku. Pierwsza. Pierwsza odpięta. No chodź, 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 chodź. Nie chcę mu go uszkodzić, ale się wbiło. Dobra, jest. Uff, tak jest, jest rybeczka. Dobra, na razie do podbieraka i zaraz go wypuścimy. Jest.
Dobra, wracamy do wody. Potem go wypuścimy jak najbardziej, niech sobie trochę odetchnie. Jakaś krótka, szybka sesja zdjęciowa. Póki co rybce nic się nie dzieje. Wracamy. Może się odpaliły właśnie. A dopiero co się martwiłem, że może je popuszyłem. No i dobra, moi kochani, w dniu dzisiejszym już kończymy. Jak widać, zrobiło się naprawdę ciemno. No i co? Nie udało mi się zrobić zdjęcia pamiątkowego z pierwszym moim zimowym takim boleniem z zimnej wody, ponieważ przepłynęła barka i po prostu ten podbierak został podmyty lekko i bolek po prostu sobie wypłynął. No ale ważne, że jest uwiecznione branie, fajny dzień, wspaniała tęcza, coś po prostu niesamowitego, także relaks jak najbardziej udany, odpoczynek udany. No i mam nadzieję, że odcinek może nie z giga rybami, ale przynajmniej z rybami jest na plus. Także co, życzę Wam wszystkiego najlepszego, samych owocnych łowów i niedługo się widzimy w następnym materiale. Czołem, cześć! I tak w ogóle, żeby zaraz nie było, że ta nie wypuścił, na oleju się smaży. Macie tutaj bolek się nie zmieścił. Tutaj by się nam raczej też nie zmieścił, no chyba że już pofiletowany by był. Proszę bardzo, pusto. W tych małych kieszonkach, no to już Wam nie otwieram. Podbierak pusty, wszystko leży. Tutaj dookoła nic mnie nie ma, żeby nie było, bo zaraz pewnie będzie jakiś akonita mi pisał, że go zjadłem. W woderach też nic nie ma. Także ryba wróciła do wody. Sama po prostu uciekła mi. Cześć, jeszcze raz.